Rok węża. Ciekawe jest, ciekawe jestem, czy tutaj jest jakaś kampania. Możliwe, że tak. Dobra, w tym miejscu witam was.
Good to see you, Wei.
I got a call. Something about an urgent problem in the New Year's celebrations?
Yeah, about that. Uh, seems you made a lot of bosses unhappy lately, so...
Are you serious?
Look, I can't ignore a direct order just because I think it's wrong.
Come on.
And neither can you.
What, so, so I'm in purgatory now, is that it? Punishment for my sins?
You upset a lot of people. Let's not even get into the property damage out there.
Fuck.
Or the total carnage that seems to follow you everywhere you go. Bosses aren't happy.
Screw them. I'm a cop. You gonna put me out on the street or not?
In a manner of speaking.
Oho, parkingowym został. Ale to też takie głupie. Wysyłają go na ulicę. Chyba że to jest już po całej misji. Przecież Wei Shen był popularny, był znany w dzielnicach. Ale generalnie, powiem szczerze, tak miała, tak domyślnie, jak się za bardzo szalało, tak wyglądała właśnie kara za szalenie, za zbyt duże, zbyt duże zniszczenia i zbyt duże rozwalanie właśnie rzeczy w, tak wyglądało w transport, w, w tym, w,
This sucks.
w
Holy shit. Stop, police!
nie w transport, tylko w, w Crime, True Crime New York, bo w tą nią grałem.
Suspect is in a blue vehicle. License one two X four four eight.
Four four eight must be a rental.
Okej.
You seen a guy in yellow?
He went that way.
Ciekaw jestem, czy tu jest kampania, czy tu jest, znaczy, czy będzie jakaś kampania misyjna. Misyjna, brzmi to trochę dziwnie, ale chodzi mi o to, czy będzie kampania, w której będą misje, czy będzie po prostu kilka takich pobocznych rzeczy związanych z, z właśnie ze z tym.
You seen a guy in a yellow shirt?
I think he's there.
Stop, police! In pursuit of suspect.
Okej. Aż sobie chyba poszukam możliwości.
Freeze!
Wiem, że True Crime e, New York była dość graficznie.
Grą nie jest e, graficznie perfekcyjną, ale możliwe, że się uda. Znaczy, też nie jest grą dość nową, więc możliwe, że się uda e, zagrać w nią na moim komputerze, jeżeli chodzi o system, bo system tu jest największym problemem.
It's horrible.
What?
I saw a guy hiding over there!
Thanks. I'll take it from here.
Okay.
Freeze!
Musimy go ścigać pewnie do momentu, aż będzie możliwość aresztowania go. Ale wpada teraz na policję.
Resistance is futile! Get in there.
Okej, następny. Ostatni, trzeci podejrzany. Okej. Powiem szczerze, trochę dziwne, że nagrywałem, że nie nagrałem tego trzeciego odcinka sobie w, e, domyśle, bo nagra-, nagranie tego odcinka byłoby lepsze.
I'm on it.
Znaczy, nagranie tego odcinka tam od razu byłoby lepsze, bo przynajmniej miałbym wszystkie trzy nagrane w piątek. E, byłyby wszystkie, byłyby cała kampania tej, nasza kampania, cała, całe D L C z, z Koszmarem North Point skończone. Dobra, chwila. Tak, tak, tak. Okej. Ten drugi też. Ten trzeci też. Ten czwarty może też. Nie jeszcze, ale zaraz będzie. Jest. Znajdź podejrzany pojazd. Tutaj mamy kosz śmieci, więc... Nie, to jest torba. Torby z dowodami. Do znalezienia są.
What were you up to? Son of a bitch.
Dispatch, I have a bomb here.
Mamy bombę.
I repeat, I have a bomb.
Stand by. Don't touch it. Wait for the bomb squad. Wait for the bomb squad.
What? No time, dispatch. This thing's gonna go off.
That's a direct order.
Yeah, well, it's a stupid order.
Uwaga. Ciekaw jestem, czy coś się dzieje za...
What's your position? The bomb squad can't find you.
I'm running it into the bay.
What? Are you crazy?
This thing might blow up half the neighborhood.
Officer Shen, where are you?
Almost there. Almost there.
Okej.
Dispatch, this is Shen.
Dobra, wy, wypadł, wybuchło.
Where's the car?
At the bottom of the ocean.
You better get back to H Q immediately.
Negative, dispatch. I need to follow up. You have an address on that license plate?
Who ever heard of a plate with two fours in it?
You got an address?
Stand by. It's three twenty-two Sa Ching Road, but the boss won't be happy.
When are they ever?
Okej, jedziemy zbadać adres. E, co jest głupie. Czekajcie, mamy możliwość telefonu wyciągnięcia. Tak, ale nie możemy zadzwonić, e, więc będziemy musieli wziąć jakiśkolwiek, jakikolwiek pojazd. I to jest głupie, jesteśmy policjantem, a kradniemy pojazdy. Bo nasz, e, bo nie, może, nie dostaliśmy wozu tak jakby na początek gry policyjnego, tylko po prostu zaczął ścigać Wei. Tam był policyjny wóz, co prawda ustawiony, ale to nie był na, to był nasz, tylko że nie dało się już potem do niego wrócić, tak, bo nie wiadomo gdzie był. Dobra, otwieramy magazyn. Yy, nie mówcie mi, że szyfr. No, serio? Nie wydaje mi się, żeby tutaj pokrętło, żeby tutaj się otwierało ten ee, ten, ten ee, te drzwi garażowe za pomocą pokrętła na safe.
What is this place? What is this shit?
Okej, plan centrum.
This just gets weirder and weirder.
Kennedy Town. E, Aberdeen.
These guys are fucking crazy.
It's that cop! The fucker that followed Wu!
Holy shit.
Get him!
You crazy bastards.
Okej. Dobra. Podnosić muszę ich. Aresztowany. O kurde, ar- aresztowany. To fajnie aresztowałem go. Dobra, muszę uważać.
Holy shit.
E, B.
Crazy.
Y. Znaczy B X. Tutaj muszę Y z tym gościem akurat zrobić. B X. No naciskam Y. Przepraszam bardzo, może za, za późno, ale naciskam. Dobra. Ty. Ty. No chodź tu. Aresztowani. Okej.
You busted.
Aresztowani.
You're looking at ten years, minimum. I look at you, and I don't see a guy with the balls to do that kind of time.
I won't do ten days. None of us will.
What's that mean?
When the new year starts, it's all over. So your prisons, your laws, they don't mean anything to me.
What's over? What happens on New Year's?
The world, it ends.
How do you mean ends?
Master Chu teaches when the year of the snake begins, the world will end.
A, to czyli typowa sekta, w której się wszyscy zabiją.
All its creatures will be divided into two groups. Those who helped usher in the Great Reckoning will feast in heaven alongside the Great Master himself. The unbelievers will be cast down into hell.
Let me get this straight.
Where is this Master Chu now?
I don't know. He's helping. We're all helping.
How many helpers are there?
Hundreds! We're his army.
Son of a bitch.
Typowa sekta, w której się, e, w której się zabijają, w której wierzą w koniec świata, pomagają w przygotowaniach i się zabijają na końcu. Tak brzydko powiem. Raport dotyczący tradycji, czerwona koperta i radiowóz. Przeczytajmy. E, wszystko. Raport dotyczący e, Nowy rok daje się w prezencie czerwone koperty z pieniędzmi. Koperty są niezwykle są zwykle wręczane przez małżeństwo osobom niezamężnym lub dzieciom. Czerwony kolor koperty symbolizuje szczęście i odpędza złe duchy. Tu mam misje dodatkowe, policyjne. Hmm. Takie zwykłe policyjne misje mamy i mamy możliwość wykonywania tych głównych misji. Iluminacja. Zróbmy jeszcze jedną misję. Kurde, trochę niewygodnie mi się dzisiaj na tym padzie gra. W tym sensie, że nie umiem grać dzisiaj na tym padzie. Możliwe, że odzwyczaiłem się od tego pada przez jakiś czas. Razem musisz pozostać incognito. Okej, w końcu.
Come, look. I fixed you up.
There's a group in Soho.
Dobra, ale...
We've learned that our guys are gonna buy something from a dealer out there. Find out what he's selling.
I'm on it.
A do K-baru.
Ciekaw jestem, co jest, kiedy się to życie regeneruje. O ile się regeneruje. Mamy możliwość... Yy, mamy możliwość do apteki dojechania. Czyli po prostu tu się będzie regenerować życie nie od razu, tylko trzeba będzie ostrożnie jeździć, więc weźmy puszki. Tego i yy, pójdziemy do apteki. A nie, uleczyło nas. Dobra. Musimy pozostać incognito. I co robi Wei? Przynajmniej w, według, przynajmniej co ja robię. Jadę policyjnym wozem yy, na misję, gdzie miałem pozostać incognito. Nie wiem, czy to ten wóz tak, czy pad po prostu już tak słabo działa, że nie reaguje. Albo że reaguje z opóźnieniem. Dobra.
Good pork buns right here.
A nie, weź. Dobra, panie.
You want a pork bun? Mine are hot.
I'm starving.
Daj pan też to.
Thanks. You want more pork? You come back.
Mam nadzieję, że mogę mieć jednocześnie dwa T. Yy, mogę.
Central, I'm at the K-Bar.
Dobra, ale nas już teraz zmienić muszę baterię w tym padzie, bo...
You like Kung Fu or Muay Thai? Buy me seven of them.
Got to be Kung Fu!
White, Me yellow, all that walking knees around. I can't stand it.
Hey, Daddy.
How's my little girl?
Dobra, tamci, tamci będą z tyłu, ale wezmę sprawdzę wszystko.
What? I'm not your servant. Find a waiter.
To są ci.
I haven't seen her in too long.
Where's Wu?
The guy is waiting for us in the back. I don't know, but he's back there waiting for us. We should go talk to him.
Not without Wu. I don't do nothing without Wu.
But he's back there. He's just hanging around waiting.
You the guy?
Meet me outside.
Coś czuję, że zostaniemy zaatakowani na wyjściu.
How much for five?
Kill this fucker!
A cóż by innego.
Stop!
Tak.
The gods must hate me.
Yes! Thanks, Wei! I knew I could count on you!
That's a stupid
Dzięki Wei wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. No kurde. O co tam chodzi? Przecież nic nie zrobiliśmy tam.
Freeze!
Dobra, idzie do policyjnego wozu.
Ugh. How many bombs have you sold them?
Just one.
What do they want it for?
They're gonna blow up the Changsha Road. And it's full of people.
Dobra, jak wolicie. No cholera, przepraszam bardzo. Atakują. Dwóch. Raczej dwa wozy.
Muszę uważać na ten wóz. Jak się rozwali, to nie dojadę. To muszę powtórzyć. Takie trochę zastanawiające, czemu ja muszę daleko jechać. Czemu mi się wydaje, że to... Nie, już myślałem, że wzrasta. Już jest włączone światło policyjne, ale oni się nie, nie, nie jadą. Chyba że nie mam włączonych syren, ale nie wydaje mi się, żeby tutaj dało się włączyć osobno syrenę, osobno światło policyjne.
Wei, cultists have been reported along the Qingsha Road. Multiple bomb threats reported. Uploading coordinates now.
Raport, raport dotyczący sekt końca, końca świata. Okej. Okay. Zagrożenie bombowe, centrum handlowe. Trzy zagrożenia bombowe zaraz przy, potem zrobimy e, sobie w kolejnym odcinku. Raport dotyczący sekt końca świata. Teoria końca świata jest często wykorzystywana do skupienia wyznawców wokół sekty. Jak pokazał mistrz, sztuczka polega na tym, by przekonać ludzi do zrobienia czegoś dla siebie. Skoro świat się kończy, czym tu się przejmować? Dla członków sekty roku węża stanie się niezniszczenia to najlepsza droga, by zapewnić sobie miejsce w niebie. Dobra, w tym miejscu będę kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. Pamiętajcie o skomentowaniu tego odcinka oraz subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie też o poleceniu tego kanału swoim znajomym. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pa.